Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale, a w tym odcinku będziemy nagrywać sobie poradniczek do gry Dark Souls 2 Scholar of the First Sin i będę wam pokazywał na chyba najbardziej skuteczną farmę w Dark Souls 2. No i zapraszam do oglądania. A więc, zaczynając, co nam będzie potrzebne? Obowiązkowo żar ascezy, który zdobywamy ogólnie w grze. Dużo jest tego respów, więc generalnie tego respa będziecie mieli pod jakiś, nie wiem, z tego powodu, że tą farmę zdobywacie pod jakiś, gdzieś tak koniec gry, to po prostu będziecie tego żaru powinni trochę mieć. Ale generalnie żar ascezy polega na tym, że wrzucając go do ogniska, spalając go, odnawia wszystkie potwory, wszystkie itemy i nawet wszystkich bossów. Jednakże wzmacnia ich. No i tu jest pies pogrzebany. Dobrze, poboczne itemy, czyli generalnie zwiększające liczbę dusz. Celodorska zbroja. Generalnie tych itemów nie trzeba mieć, ale najlepiej je mieć, żeby po prostu ich tych dusz jak najwięcej zdobywać i jak najwięcej ich po prostu farmić. Z jednego na przykład podejścia będzie ich o wiele więcej z tymi itemami niż bez nich. Celodorska zbroja to jest plus 22,5% dusz. I teraz tak, jak ją zdobyć? Generalnie są dwa wyjścia. Po zabiciu kupca Mauklina, czyli tego typa od zbroi generalnie, ten co takie zbroje sprzedaje z bossów różnej w ogóle. I jak go zabijemy, nie bójcie się generalnie, jak go zabijemy, to będziemy mogli po 4 godzinach gry, czyli po 4 godzinach spędzonych w grze, pojawia się tam grób i będziemy mogli go wskrzesić w tym grobie za 3500 dusz. Generalnie będziemy musieli go wskrzesić za każdym razem, gdy będziemy chcieli z nim porozmawiać, co może nie jest wygodne, ale lepsza to niż druga metoda, która polega na farmieniu, ponieważ wypada z więźniów z pająkami na plecach w zatoce Celodor. I generalnie tutaj jest taki problemik, że sama farma w Dark Souls 2 jest strasznie trudna z tego powodu, że gdy już pójdziemy parę razy na potwora, to ten potworek zniknie. I będziemy musieli sobie znaleźć innego takiego potwora, więc no tutaj to jest dość problematyczne. Już radziłbym zabić tego kupca i po prostu zgarnąć sobie jego zbrojkę, a przy konieczności tutaj ogarnięcia itemów od niego po prostu go wskrzesić na ten jeden raz i wykupić od niego wszystko. Następnym, że tak powiem, zwiększaczem dusz będzie srebrny sygnet chciwego węża, który generalnie zwiększa nam o 10% na zerowym, czyli plus 0. I my możemy go znaleźć w zaginionej twierdzy. Plus 1, czyli ta wersja tego pierścienia plus 1, Zdobywamy go od wiedźmy Malenti po wydaniu 10 tysięcy dusz u niej. Po prostu w sklepie coś kupujemy, 10 tysięcy dusz lub zabiciu jej. I teraz tutaj polecam generalnie nie zabijać jej, wydać te 10 tysięcy dusz z tego powodu, że jest ona fajnym sprzedawcą potem, bo ona normalnie potem strzela nam strasznie dużo tych leczałek i w ogóle i ona ma ich nieskończoność. I to jest właśnie spoko. I generalnie wersja tego pierścienia plus 2, który ja nie posiadam sam, posiadam plus 1, wypada on zmyty zgubnej królowej na NG+, lub po jej zabiciu oczywiście, wrzuceniu żaru ascezy przy trzecim ognisku. I wtedy po prostu znowu ją zabijamy i to nam uznaje jako NG+ i możemy sobie po prostu zdobyć ten pierścionek z niej. Dobrze więc, a więc zaczynając, idziemy sobie do ogniska i idziemy do kniei upadłych olbrzymów, do ogniska nieznane miejsce. Tepamy się tam i generalnie wrzucamy sobie do ogniska tutaj żar ascezy. I teraz tak, tutaj polecam mieć już zbroję główną, jeszcze mieć zbroję główną, z tego powodu, że tutaj się zawsze przed tym jak podejdziecie do tego drzewa, nie będziecie mogli tam wejść do tego wspomnienia, bo generalnie chodzi o to, żeby wejść do wspomnienia, dlatego to robimy pod koniec gry, bo był taki moment w grze, żeby wchodzić do wspomnienia olbrzymów i tutaj będziemy musieli wejść do tego wspomnienia po raz kolejny, no i kolejny, kolejny, jeżeli chcecie farmić. No i generalnie podejdziecie do tego drzewka, respi się za wami cień i generalnie tego cienia trzeba zabić. Dlatego tutaj polecam mieć jeszcze główną zbroję i zatłuc go, bo generalnie jeżeli wejdziecie tam celodorskiej zbroi, to on was tam może zone-shotować. Centralnie chłop puszcza czara i nie ma was. Jesteście zmiecieni z planszy. To jest właśnie problemik, dlatego łamiecie go, no i gdy już go połamaliście na sukę, normalnie ubieracie sobie co ekwipuneczek, celodorska zbroja, jeżeli chcecie oczywiście z tymi pobocznymi, sygnet, srebrny sygnet chciwego węża, plus ile go macie. No i generalnie teraz wchodzicie do wspomnienia. I teraz tak, generalnie wchodząc na lewo, gdy już przejdziecie przez tą mgłę i w ogóle, jest taka jakby wieża strażnicza, to nie wiem, co to jest w sumie. Taka na zamku wieża. I generalnie tam leży żar ascezy. Zbieracie go sobie zawsze, zawsze, żeby wyjść na zero z tym żarem ascezy, musicie go zebrać. Ponieważ on się odnawia cały czas, gdy wrzucicie żar ascezy i wychodzicie na zero. Nie potrzebujecie ich wcale dużo, po prostu potrzebujecie jeden. Gdy go nie zbierzecie, no to macie problem, bo generalnie wam przepada, nie? A czy nie, potem się możecie po niego wrócić, jeżeli nie wróci następnego, nie? To jest właśnie taka nieskończona farma, dlatego.
I idziecie sobie dalej do Lorda Olbrzymów. Kto przechodził Dark Souls 2 wie, gdzie on jest, on jest tam dalej. I generalnie co jest w ogóle ciekawe, że gdy jakby zostanie zniszczona ta jakby głowa tam olbrzymów jednak spada, to dostajemy również więcej dusz, jeżeli mamy całe te itemy poboczne, z tego olbrzyma, którego nas zabija i tych potworków, które nam są zabijane. Więc to jest też dodatkowe, to są dusze. I polecam generalnie, gdy do niego podchodzić, tego Lorda Olbrzymów, schować się po prawej stronie za murkiem. On będzie rzucał, pierwszy atak, który najpewniej będzie rzucał, będzie to takie walnięcie mieczem w dół i to będzie taki, nie wiem jak to powiedzieć. No generalnie to jest taki atak bardziej daleki. Dlatego lepiej się schować przed tym atakiem, tam odpalić sobie mroczną broń, ponieważ z tego co zauważyłem ma on słabą odporność na mrok. No i bijemy go. I generalnie powiem tak, jeżeli chodzi o samego bossa, kto go bił wie, że jest on wolny, bo jest on wolny i jego przewidzenie ataków nie jest trudne, ale walczenie w takiej zbroi, no i można powiedzieć z takim uzbrojeniem nie jest zbytnio wygodne, bo chłop nas prawie one-shotuje, to jest A. A, B, no czasami nam się może zdarzyć, że jednak padniemy, to też, jak już powiedziałem, one-shotuje nas. No i to jest wszystko, nie? No, generalnie po jego zabiciu wypada nam powiększona liczba dusz i generalnie nie mogę tutaj przybliżyć ile. Mi wypadło wtedy bodajże 400 tysięcy dusz, około, to było 391 bodajże ileś. I okej, to była moja tutaj, to był mój drop dusz, ale ja nie jestem pewien, czy po wrzuceniu z żaru ascezy nie zwiększa się po prostu liczba dusz dropiąca z niego. Nie mam pewności, dlatego nie wypowiem się na ten temat, tylko czysta hipoteza. No ale z takich innych dropów to dusza lorda olbrzymów, z której pozyskujemy 25 tysięcy dusz. Czyli dodajcie sobie to do swojego wyniku. I do tego pierścień olbrzymów dostajecie plus 2, ponieważ żeby zdobyć pierścień olbrzymów plus 2, trzeba podnosić go na NG+, bądź za pomocą żaru ascezy. A my tu cały czas wrzucamy żar ascezy, czyli abyśmy grali NG+. Czyli dostajemy pierścień olbrzyma plus 2 również, którego można też również sprzedać. Ceny nie znam, więc się nie wypowiem. No. I generalnie to już chyba będzie z tego poradnika tyle. Za każdym razem, jak mówi sam opis żaru, za każdym razem przeciwnik się wzmacnia. Ale wy również się będziecie wzmacniać z tego powodu, że będziecie wbijać pewnie poziomy, bo jak powiem tak, ja robiąc go jeden raz, wykupiłem prawie wszystko, co jest w sklepach i nie starczyło mi tylko na itemy, które znalazłem po 99. Ale tak to jeżeli chodzi o zbroję, nie zbroję, to za jeden raz go robiąc, wykupiłem prawie wszystko. Czyli zbrojki, nie zbrojki, ulepszenie i w ogóle. Co chciałem, nie?
Czyli reszta po prostu idzie w poziomy. Więc po prostu on będzie szedł w siłę, ale wy również. Więc można powiedzieć, że jakoś się to równoważy. No i jeżeli chodzi o poradnik, to chyba tyle. Jeżeli wam się podobał, możecie zostawić tutaj ocenę. Znaczy, jeżeli wam się nie podobał, zostawicie łapkę w dół, jeżeli wam się podoba, łapkę w górę. No i z tego suba też możecie kliknąć, No jeżeli chcecie dostać na dłużej ten dzwoneczek, to już wszystko zależy od was. No a więc do następnego. Cześć.
Or will you fucking fight back?